My często mamy takie może myślenie o tym, że nie możemy się smucić, nie wolno nam się smucić, że zawsze musimy mieć nadzieję, zawsze musimy patrzeć optymistycznie w przyszłość. Ale jednak okazuje się, że prawda o naszym sercu jest istotniejsza niż jakieś nasze założenia wobec naszego serca. A Bóg tę prawdę zna i widzi ją, i widzi ból naszej straty. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby w tym doświadczeniu zobaczyć głębsze dno, jakąś głębszą perspektywę. Znowu kierunek jest bardziej w głąb. W głąb tego, co jest takim, jakie jest, a nie takie, jakim chcielibyśmy, żeby było. Tutaj jest prawda i tu jest obecność i działanie Boga w tej rzeczywistości. Jezus, kiedy dotyka naszych ran właśnie w modlitwie, poprzez akceptację tego, co czujemy, bardzo ważne, żebyśmy mieli to doświadczenie tej akceptacji i przyjęcia ze strony Jezusa tego, co jest w nas bolesne. Kiedy Jezus tego dotyka, powoli my przez ten akt miłości wobec też nas samych, przyjęcia tego aktu miłości Jezusa w ten sposób, że właśnie zaczynamy kochać sami siebie, zaczynamy powoli doświadczać tego, że moc zmartwychwstania zaczyna nas prowadzić do czegoś nowego. Opłakujemy i tracimy stare, otwieramy się na coś zupełnie nowego.